W tym roku złożonych było 6 projektów twardych i 4 projekty miękkie. Mamy rozstrzygnięcie, ponad 2600 osób brało udział w głosowaniu, w tym na zwycięski projekt, w tym na projekty twarde 2,5 tysiąca i blisko 2300 osób na projekty miękkie. Jeżeli chodzi o zwycięzców tego głosowania, to no, na pierwszym miejscu mamy plac zabaw na osiedlu Przytorzu za kwotę 290 tysięcy złotych. Drugi projekt, który został zakwalifikowany do realizacji, to są Zielone Grocholice. Projekt opiewający na kwotę blisko 700 tysięcy. No i chcielibyśmy, być może nie w takiej formie, w jakiej wnioskodawcy, o jaką wnioskodawcy wnosili, ale jednak przystąpić do chociaż częściowej realizacji tego trzeciego projektu, który w ramach głosowania został doceniony przez mieszkańców, czyli za modernizację naszego lodowiska miejskiego i to naprawdę projekt, który fajnie byłoby w naszym mieście zrealizować. Jeżeli chodzi o twarde, jeżeli chodzi o projekty miękkie, no to pierwsze miejsce i kwota 50 tysięcy sterylizacja i kastracja psów i kotów oraz drugi projekt to jest Zdrowie Plus, jeżeli Zdrowie na plus, przepraszam, również za 50 tysięcy i to są różnego rodzaju działania profilaktyczne z zakresu czy wad postawy, czy kardiologii, a więc no, projekt jak najbardziej prozdrowotny.
Realizację rozpoczynamy od roku 2020 i oczywiście, jeżeli nie będzie żadnych przeszkód, te projekty będą w tym roku zrealizowane. Natomiast w chwili, kiedy zadziałyby się jakieś sytuacje, które nie pozwoliłyby, ja tutaj taką mam nadzieję, że będziemy mogli je dokończyć w roku 2021. Firma zewnętrzna, jak Państwo zdążyli również zauważyć na stronie tutaj dedykowanej budżetowi obywatelskiemu, przedstawiła nam również statystykę głosowania i to jest zupełna nowość w ogóle w edycjach budżetu obywatelskiego. Wiemy, ile głosowało kobiet, ile głosowało mężczyzn i w jakim przedziale wiekowym znajdowały się te osoby. Dodam, iż bardziej aktywne były kobiety.
Panie.
No, takim projektem zupełnie nowym to był butelkomat, który przymierzyliśmy się do tego projektu. Nie będzie on realizowany, co prawda, w ramach budżetu obywatelskiego, ale myślę, że miasto będzie próbowało pozyskać środki jakby tutaj inne na ten cel i będzie aplikowało w ramach innych źródeł o środki finansowe, aby takowe butelkomaty po prostu zafunkcjonowały na terenie miasta.